Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Kolejna część. Tym razem będziemy walczyć ze sprzęgłem. I tak, już pozamawiałem pewne części, okładziny i tak dalej. I mamy coś takiego. Mamy klej do okładzin hamulcowych. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, spróbuję zrobić to sam. Czy mi to wyjdzie? Nie wiem, dlatego że będę robił to pierwszy raz, ale instrukcja mówi tak: jeżeli materiał, czyli szczęka hamulcowa jest bardzo nasiąkliwa, to należy też posmarować tutaj ten stal, aluminium, wszystko jedno, czyli dwie części, i szczękę, i po prostu materiał, do którego będzie klejona. Następnie trzeba to ścisnąć z siłą około 10 bodajże kilogramów na centymetr. No i tutaj eksperymentowałem, gdzieś oglądałem filmiki na internecie, jak pan regeneruje okładziny hamulcowe do WS-ki. I przyszedł mi z pomocą jego filmik i w filmiku umieścił właśnie rozmiary opasek, jakich używał. I mamy coś takiego. Mamy opaskę dość szeroką, skręcaną na taką dość pokaźnych rozmiarów śrubę. Widzę, że to jest bodajże kluczyk 13. Gdyby ktoś był ciekawy, 131 do 139 jest zakres. Tutaj sprzęgło, znaczy korektor ma 132, więc spokojnie się to ściśnie. I zrobimy to tak, nie mam jeszcze szczęk hamulcowych. Na wszelki wypadek wziąłem dwie. Na wszelki wypadek wziąłem dwie. Gdyby trzeba było jedną koło, bo to musi być szczelnie, szczelnie tak zaciśnięte. Natomiast akurat szerokość jest taka, jak wymaga tego szczęka. Zaraz zresztą sobie to zmierzymy, ale to powinno być w granicach, myślę, 25 mm. Dobra, zmierzę to później, bo teraz nie będę jedną ręką tutaj majtał. I zrobimy tak, że te stare szczęki zeszlifuję, zaznaczę sobie miejsca odległości na podstawie najmniej zużytej szczęki, właściwie jej długość, bo za długa też nie może być, bo wtedy tutaj, może tak pokażę, kantami zaczyna łapać, zamiast całą powierzchnią to łapie tu i łapie wtedy tu. Natomiast musi być odpowiednia długość. Później, jak to przykleję, założę opaskę w ten sposób, skręcę śrubą i zostawię tak na 24 godziny. Po 24 godzinach, kiedy klej wyschnie, wrzucę to do piekarnika na 180 stopni. Tutaj producent mówi, że około 15-20 minut. Widzicie, dociskając w temperaturze 180 stopni przez 15-20 minut.
Co jeszcze dodaje producent? Że wyższa temperatura może spowodować niestabilność całego procesu w konsekwencji spadku obciążeń ścinających lub... No i tu, że klej zmienia barwę, jak się porządnie utwardzi. Myślę, że tutaj no, nie zareklamuję firmy, w sensie, że nikt mi za to nie zapłacił, ale zareklamuję ją dlatego, że może komuś się po prostu przyda. Nie będę reklamował firmy, od której to kupiłem, natomiast klej już tak. To jest klej do okładzin hamulcowych. To jest akurat 50 ml. Tutaj zasłonię, bo to jest właśnie nazwa firmy, od której to kupiłem. I cóż, myślę, że wszystko się uda. Zobaczcie, jak fajnie ten paragon zapakowali. <laughs> W opakowanie po taśmie klejącej. Jaka była cena kleju? To może tak. Paragon obejma 2 razy 16, 32, wysyłka paczkomat 41 zł. Do tego, żebym się nie pomylił, do tego już pokazujemy drugi paragon. Klej do okładzin szczękowych 32,60 z wysyłką. Razem już. Ha, żeby było śmieszniej, to jest jedna i ta sama firma. Nawet nie zwróciłem uwagi, od kogo kupowałem. A nie, jest inna, dobra. Myślałem, że po prostu zrobiłem się w balona i rozdzieliłem to na dwie paczki zamiast w jedną, ale to są dwie różne firmy, dobra. Do tego okładziny, jak policzyłem, wychodzi dokładnie 95 zł, czyli liczmy stówka. Jeżeli cały proces się uda, to naprawa tego będzie mnie kosztowała 100 zł. 100 zł, a nie 250, bo tyle kosztuje cały korektor. Oczywiście pasek, no to już trzeba będzie albo wymienić, albo jeździć, poczekać, aż się urwie, no to w granicach 150 zł. Ale powiedzmy tak, stówka naprawię to, 150 zł będzie pasek, załóżmy, nie? To jest 250, przetoczenie niech będzie 3 dychy, 280. No i w sumie tyle. I rolki do wariatora, chyba 5 dyszek. To masz 330 zł. 330 zł wyjdzie. No mówię, wariator na razie zostawię stary. Zobaczymy, jak to się potoczy. Oczywiście wariator zawsze można kupić, ale myślę, że tutaj ta regeneracja mi się uda. Być może mi się uda. Trochę sobie pooglądałem na internecie filmy. Jak ktoś tam to nakleja. Właśnie mówię, tutaj przyszedł mi z pomocą filmik, gdzie pan robił regenerację okładzin do WS-ki i tu akurat mi się przydało to. Oczywiście jak przyjdą okładziny, to trzeba będzie zrobić tak, tak jak było zrobione tu. Czyli trzeba będzie pilnikiem ściąć krawędzie. Ściąć krawędzie w ten sposób, żeby one były nie prosto obcięte, tylko tak ścięte w taki stożek. Ale to już sobie poradzę.
No i co? Jak przyjdą szczęki, dam wam znać, jakby ktoś coś potrzebował. Mówię, rozmiar opaski 131 do 139. Korektor ma bodajże 132 średnicy. Zresztą zaraz to zmierzymy. No mówię, 132 mm, 130 chyba 1, 2, coś takiego ma. Ciężko, ciężko go zmierzyć, bo on jest niesymetryczny. Natomiast będzie to właśnie mniej więcej wyglądało w ten sposób. Oczywiście tutaj dojdą jeszcze nowe szczęki, więc tutaj nie ma się co sugerować, że tu już śruba dochodzi do końca. Bo jak dojdzie po 4 mm z każdej strony, to tutaj się 4 mm na śrubie, albo może nawet więcej cofnie. I cóż, na razie to tyle. Ja to tylko tak na sztukę założyłem, żeby, o, wiecie, żeby można było zobaczyć, czy to się uda, ale powinno się udać. No i co? Następne filmiki z dalszych prac. Być może się komuś po prostu przyda taki poradniczek, albo chociaż zobaczy, jak ja to robię. Jak już się bawimy w tą regenerację, no to nie mogłem przejść obok obojętnie tego elementu, to znaczy przeczyściłem te rdzawe miejsca i troszeczkę tutaj to podmalowałem farbą na temperaturkę, czymś takim, do tłumików do 400 stopni. No bo jakieś tam temperaturki w tym napędzie są. Może ze zwykłej też by dało radę, ale po co ma się tam łuszczyć, czy coś ma się dziać. Wiem, że tego nie widać, że to jest pod pokrywą, ale sama świadomość tego, że to zostało zrobione dobrze i że będzie służyło, no daje tam jakieś poczucie tego, że zostało coś zrobione dobrze. Ktoś powie, że regeneracja się nie uda, że tylko profesjonalne firmy, które zajmują się powiedzmy nabijaniem czy właśnie regeneracją okładzin mogą to zrobić. No niekoniecznie, niekoniecznie. Te firmy też powiedzmy skądś mają doświadczenie, robią to podobnie. Może nie używają takich opasek, tylko mają ściskacze, ale zasada działania jest taka sama. A po co oddawać do firmy, jak można samemu? No i mamy tutaj drugą warstewkę wylaną. Wygląda to już całkiem fajnie. No nie mogłem przejść obok tego obojętnie, tym bardziej, że mam teraz poczucie, że przywracam element do stanu fabrycznego. No bo czym on się teraz różni od stanu fabrycznego? Dojdą nowe okładziny, jest pomalowany, praktycznie nówka. Sprężyny są całe, wszystko gra, nic nie jest połamane. Tym bardziej, że te okładziny nie działają tak jak okładziny hamulcowe. To znaczy w okładzinach hamulcowych mamy cylinderek, rozpierak, bęben. Podczas hamowania cylinderek rozpiera szczęki, następuje zaparcie szczęk o bęben, jest tarcie, okładziny się zużywają, hamujemy. Tutaj jest trochę inaczej. Tutaj jest trochę inaczej. Mamy wariator na motocyklu założony na wał napędowy. Jest pasek, no i jest wiadomo to koło, prawda? Jest to koło. I teraz jak to działa? Działa to tak, że pasek zaczyna wchodzić, no bo jak widzicie to jest stożek. To jest stożek. Im pasek jest wyżej, tym szybciej jedziemy. O, może tak. Jak jest na dole, to nie jedziemy. On się kręci powiedzmy po tym, ale bezwładnie, nie ma napędu.
Działa to tak, że dodajemy gazu, pasek zaczyna wchodzić tutaj, im szybciej, tym wyżej, prawda? Do pewnego momentu, widać tu do którego momentu. Zaczyna wchodzić na górę i to koło zaczyna się szybciej kręcić. Do tego koła jest przymontowany, wiadomo, korektor ze sprężyną i tak dalej. Siła odśrodkowa, poprzez to, że to się kręci szybko, powstaje siła odśrodkowa i tutaj jest to jakby złożone z trzech elementów. Tu, gdzie są trzy okładziny, to są trzy jakby niezależne elementy. Na sprężynach i tak dalej. Dodajemy gazu i to zaczyna się tak rozchylać. Pyk, jedno, drugie, trzecie. Zapiera się o dzwon sprzęgła, następuje zasprzęglenie, a że dzwon sprzęgła jest założony na wałek od skrzyni biegów, to nazwijmy automatycznie, no bo to jest automatyczna skrzynia biegów, tam jest tylko powiedzmy jeden bieg, na wałek od koła, dzwon, łapią szczęki za dzwon, zaczyna się kręcić koło. Puszczamy gaz, obroty spadają, siła odśrodkowa się zmniejsza, to się zaczyna chować, następuje rozsprzęglenie i wtedy po prostu albo wytracamy prędkość, albo się zatrzymujemy. Więc te szczęki działają tylko na takiej zasadzie pyk, pyk, dotykają. Jak jest zesprzęglone, jak już jedziemy stałymi obrotami, to one cały czas są zasprzęglone i nie obcierają. Dlatego one mogą służyć naprawdę latami i sądzę, że jeśli uda się ta regeneracja, to przynajmniej kolejne 30-40 tysięcy spokoju za 100 zł. Nie za 250 i nie za 900, a oryginał 1800 kompletny napęd. A tutaj mi wyjdzie z 2,5-3 stówki. No i co, moi drodzy, mam już tą okładzinę hamulcową. W ten sposób to wygląda. Wziąłem około metra, więc jeszcze na pewno zostanie, tu nie pójdzie metr. 4,5 grubości, 25 mm szerokości. Jak ją przyłożymy w ten sposób, na szerokość pasuje idealnie. Co do grubości, no będzie troszeczkę za cienka, powinno być około 6 mm. Jeśli doszłoby toczenie, no to 7. Natomiast takich nie było. A mówię, ja nie chciałem ciąć z długości w ten sposób, bo nie wiem, jak to by się zachowało. Co do twardości, nie mam zielonego pojęcia. Na aukcji nie były podane parametry twardości. No ona jest jakaś tam spiekana, są jakieś powiedzmy powierzchnie cierne, druty miedziane. Tutaj w środku widać, że też jest jakoś to tam spiekane. Jest ona dosyć elastyczna, więc się fajnie będzie układała. No i co, jak będę miał cały proces już gotowy, to pokażę Wam, jak to robię. Teraz jestem trochę chory, trochę przeziębiony, więc przepraszam za głos. Trochę chrypy, trochę kaszlu i kataru, więc taki głos mam, jaki mam. Ale jak już wyzdrowieję, pokażę Wam, jak się cały proces tworzy. Mam nadzieję, że się uda. Tutaj jeszcze, powiedzmy, jak byłem w miarę zdrowy, przepolerowałem ten przód na próbę, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. Wyszło całkiem spoko. Wyszło całkiem spoko. No trochę tutaj te naklejki, czekajcie, naklejki odblaskowe dają popalić, ale źle nie wyszło.
Jakaś tam korekta lakieru była zrobiona. Lampy też przepolerowałem. Wiadomo, gdzieś tutaj są takie ślady użytkowania, o tak jak tutaj. To już się kwalifikuje do lakierowania, czy tutaj. Ale nie będę tego robił, zacznę tym jeździć. Może się zdecyduję kiedyś ten przód polakierować, ale to już będzie taka robota, że trzeba będzie ten otwór zakleić. To już będzie grubsza robota, bo trzeba będzie przynitować blaszkę, zrobić jakąś konstrukcję, żeby to nie pękało później. Tym się zajmiemy może w przyszłości. Na razie ma to jeździć, ma to działać. Szybę też leciutko jeszcze przepolerowałem pastą tą, którą kupiłem. Jakiś troszkę efekt lepszy jest. No i co, na razie tyle. Jak już będę zdrowy, pokażę Wam cały proces regeneracji sprzęgła. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!